Rozmowa z wnukiem. Iskierki. Babciu, a pani w przedszkolu powiedziała, że Bóg to jest ojciec nas wszystkich. Tak, to prawda. Ale jak to? Przecież ja mam już tatę i moi koledzy też mają. To po dwóch mamy. Jak chcesz, to ci opowiem, dlaczego tak jest. Dobrze, opowiedz. To posłuchaj. Dawno, dawno temu na calutkim świecie nie było jeszcze nic. Był tylko Bóg, bo on był zawsze i czuł się bardzo samotny. Nie miał się z kim bawić ani rozmawiać, smutno mu było, bo był samiuteńki na świecie. Miał dużo czasu, więc wymyślił sobie świat pełen ludzi. Wyobrażał sobie, jak się cieszą, że jest ich dużo, bo mogą wszystko robić razem, mogą się uczyć, razem się bawić, tworzyć różne fajne rzeczy i zawsze będą sobie pomagać, bo się kochają. Jak młodszy nie będzie umiał czegoś zrobić, to jakiś starszy kolega mu pomoże. A jak jeden się przewróci i rozbije kolano, to inny go podniesie i przyklei plasterek, żeby mniej bolało. I nikt nigdy nie będzie już sam, rozumiesz? Ale babciu, jak Kuba się przewrócił, to było bardzo śmieszne. A jak ty rozbiłeś kolano i lała się krew, to też było śmieszne? Nie, ale potem Kuba też się śmiał. Aha. I co było dalej? Dalej Bóg wiedział, jak ma wyglądać cały świat i tworzył go. Stworzył planety i umieścił je w przestrzeni. Na naszej ziemi stworzył wodę, powietrze, góry, lasy, zwierzęta i ludzi. Ale on też chciał być tu razem z ludźmi, cieszyć się, bawić, pracować i pomagać im. Patrzył sobie na nich z góry i bardzo chciał być każdym człowiekiem. Ale jak to zrobić? Wiadomo, że Bóg wie wszystko, więc szybko znalazł rozwiązanie. Stał się ogromnym ogniskiem i rozpadł się na wszystkie strony świata. Maleńkie iskierki światła spadały z góry na planety i wpadały w serca ludzi. Tym sposobem Bóg zamieszkał w każdym człowieku i nareszcie był szczęśliwy, bo jest razem z nami i wie, co robimy i o czym myślimy. Razem z nami się bawi i śmieje. Tak? A w moim sercu też jest? Jest, Mateuszku. Jak zamkniesz oczy, to zobaczysz w swoim serduszku takie maleńkie światełko, takie jak iskierka z ogniska. A jak zechcesz być bliżej Boga Ojca, to wejdź w środek światełka, a ono rozbłyśnie i otoczy cię całego. Może nawet zobaczysz jego uśmiechnięte, szczęśliwe oczy, a może zechcesz z nim porozmawiać. Pamiętaj, że dopóki ty jesteś, to światełko w serduszku też jest i zawsze możesz tam wejść, bo jedynym domem Boga na ziemi są właśnie nasze serduszka.
To już teraz wiesz, dlaczego Bóg jest ojcem nas wszystkich? No, to chyba dlatego, że nas stworzył, tak? Właśnie tak, skarbie. Śpij już. Dobranoc. Dobranoc, babciu.